Dzień dobry wszystkim i dziś co będziemy testować? Amerykańską kolę z Niemiec, który tata mi kupił. Są informacje. Mam jeszcze tutaj specjalną oprawę, którą można zakryć. Można zakrywać tutaj im picie. Dobrze, otwieramy. Zobaczmy, jak smakuje. To jest wielka puszka. Bardzo wielka. Nigdy nie widziałem wcześniej jednolitrowej puszki. O. Oj. Widzimy tutaj kolę tutaj na szklankę, ponieważ to jest litrowa puszka. Wow. A, aha. Mam. To jest taka kola. Ciekawe, czy na pewno będzie smakować jak Coca-Cola. Dobra, wypijemy. Wow. Za słodkie. I przypomina mi kolę z Biedronki. Więc tak smakuje kola, którą tak powiedziałem. Zobaczcie. To jest amerykańska. Było kupione w Niemczech. Nie jest dostępna w Polsce, a nawet amerykańskie kole są w Polomarkecie.